Dobry wieczór.
Bo tobie ciągle na niej zależy, prawda?
To się w ogóle nie powinno wydarzyć.
Książka nie wystarczy, to trzeba serial napisać.
To jest taka nasza podróż przedślubna.
To jest takie niesprawiedliwe.
Nie masz się czego bać.
Jesteśmy dla siebie stworzeni.
Ja bardzo lubię śluby, a już wesele najbliższych to w ogóle. Nie dostanę zaproszenia.
Jedź sobie do Las Vegas. Będzie mniejsze rozczarowanie.
Szkoda cię do tej roboty.
Ja tak nie uważam. Chcesz się wycofać?
No nie, nie chcę. Robię to dla Dagi.
Nie, nie ma takiej możliwości, nigdzie nie idzie.
Proszę ją puścić, bo przestanę być taki miły.
Dopadną mnie jak nie w celi, to na spacerze.
Naciesz się tą chwilą, Kaczmarczyk. Wygrałaś.
Co, nie wierzysz? Jolo też nie wierzył. Wracaj do żony. Odsuń się, głupia krowo!